Zapał do pracy jest zawsze, szczególnie chyba tęskniliśmy na tych wakacjach, żeby wrócić i móc znowu coś dla naszego miasta zrobić. Tak, sierpień, końcówka sierpnia to już kolejna sesja Rady Miasta. Jesteśmy po pierwszych posiedzeniach komisji. Od poniedziałku kolejne, te najważniejsze jakby pod względem bieżącej obsługi uchwał, tych najkluczowych, które będą właśnie na czwartkowej sesji. Serdecznie zapraszam mieszkańców, bo tematem przewodnim sesji jest rewolucja komunikacyjna. Pan prezydent będzie przedstawiał wyniki konsultacji, omówi też na pewno to, co ciekawi większość radnych, czyli co z przetargiem, dlaczego stało się jak się stało i na jakim etapie jesteśmy. Wiemy też z komunikatów Urzędu Miasta, że do rad osiedli zostały wysłane już do konsultacji pierwsze koncepcje. One są też dostępne na social mediach miejskich. No i mam nadzieję, że także będą one przedstawione, żebyśmy mogli to, co miało się dziać na początku roku, że teraz w tej formie takiej większej, rozumiem, że też po tych wszystkich uwagach, które do jakości tych konsultacji miały miejsce na wiosnę i wczesnym latem, że teraz zaczniemy poważną rozmowę o tym, jak ta komunikacja ma wyglądać. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców. Skorzystajmy z tego, że to jest właśnie jeszcze czas luźniejszy, wolny. Jest łatwiej teraz uczestniczyć w sesji. Sesja o 10 tradycyjnie, dlatego serdecznie zapraszam. Dodatkowo kilka rzeczy takich porządkowych. Kontynuujemy zmiany w regulaminach komisji. One wynikają z tego, że zmieniliśmy liczbę komisji. Ta zmiana tak naprawdę właśnie wchodzi w życie od czwartkowej sesji. Od czwartkowej sesji pracujemy <clears throat> w nowym stylu, z nowymi regulaminami. Te regulaminy to też uproszczenie protokołów, troszkę większe postawienie na cyfryzację. Teraz nagranie z każdej komisji także będzie przechowywane i łatwo będzie do niego dotrzeć, jeżeli chodziłoby o jakieś, nie wiem, niejasności co do intencji kogoś. Już nie będziemy się opierali tylko o wyrywkowych treściach protokołu, ale będą pełne nagrania sesji, trochę jak z komisji, tak trochę jak jest z sesji, no tylko to jest no, tylko nagranie dźwiękowe bez wideo. No i przechodzimy też na komisjach do pracy na tabletach. Koniec z ręcznymi tylko głosowaniami. Też no, tablety, skoro mamy sesja, to umożliwia. Będziemy na komisjach pracowali w ten sposób, dzięki czemu także głosowania na komisjach będą imienne i wyborcy będą mogli ocenić, czy jak dany radny także w tej pierwszej pracy, w pierwszym zderzeniu z danymi uchwałami zagłosował. No i potem porównać to też z tym, co się działo na sesji i No i jakie to ma efekty dla miasta. Także to są takie rzeczy porządkowe, trochę to potrwa, będą też wybory przewodniczących nowych komisji. Musimy to zrobić po prostu raz jeszcze. Myślę, że to formalność, ale no to są elementy takie, władza zajmuje się sobą, ale po to, żeby być bardziej otwarta i przejrzysta dla wyborców. Zmiana statutu, już przewodniczący nie będzie musiał znikać z sesji, jeżeli chciałby oddać przeprowadzenie komuś innemu. To był taki błąd w statucie, który nie wynikał wprost z ustawy. Naprawiamy to. Także nowe komisje, znaczy nowe regulaminy komisji, wszystkie są też ujednolicone, wszystkie jakby działają w ten sposób. To do tej pory nie było takie idealnie, tak samo jest już to zbieżne. Była skarga na prezydenta wprowadzona. Decyzją Komisji Skarg Wniosków i Petycji jest projekt uchwały o jakby wydłużeniu terminu. Trochę z uwagi na ten okres wakacyjny nie wszystkie informacje do nas zdążyły spłynąć, aczkolwiek mogę powiedzieć, że sprawa, której skarga dotyczy, jest naprawiana. Jakby droga, która jest przyczyną tego zalewania, tam trwają prace, jakby działanie nad tematem skargi, przedmiotem całym merytorycznym się prowadzą, ale sama skarga będzie rozpatrywana na sesji wrześniowej, bo chcemy sprawdzić, co tak naprawdę jest klucz, czyli to, co prezydent mógł zrobić, a ewentualnie nie zrobił, bo zrobił nie tak, a sama geneza sprawy to 10 lat wstecz, kiedy jeszcze prezydent to nie była ta osoba. Chodzi o to, że pani, która złożyła tą skargę, kilkukrotnie prowadziła korespondencję z urzędem i tam były pewne zapewnienia. Chcemy sprawdzić, czy te zapewnienia były w jakiś sposób realizowane i się tylko nie sprawdziły, czy to było wysłana jakaś odpowiedź i potem był jakiś efekt zaniechania, sprawdzić, kto za to ewentualnie odpowiadał, no i wtedy wyciągać jakieś konsekwencje, na ile można to nazwać w ten sposób. Pytania jeszcze przed sesją zostaną tak formalnie z Komisji Skarg Wniosków wysłane. Jeszcze jedno krótkie posiedzenie komisji będzie w czwartek przed samą sesją, żeby te pytania zatwierdzić i tak robimy. Prezydent złożył też projekty uchwał co do dodatkowego dofinansowania na nowe kosze uliczne i pakiet, jeden pakiet to, czy pakiet, jedna uchwała tak naprawdę, regulacja ceny w przedszkolach. Będzie prawdopodobnie podwyżka opłaty za te godziny ponad 5 godzin bezpłatnych. To są groszowe sprawy, tak naprawdę 44 grosze ta podwyżka. Tej podwyżki nie było od 6 lat.
Jeżeli dobrze teraz pamiętam. Dla przedszkolaka nie powinno to być duży uszczerbek w portfelu. W skali miasta może to być dość znaczący przychód. Wczoraj na komisji dostałem takie konkretne informacje. Dzisiaj pan prezydent w czasie rozmowy troszkę bardziej mi te liczby przybliżył. Względem tego, co było sugerowane na komisji, to są bardzo różne, różne kwoty, ale będziemy też, jeżeli zgodzimy się, myślę, że tak, że tutaj zgoda może się zdarzyć. Będziemy chcieli pilnować, żeby te pieniądze zostawały w przedszkolach w postaci jakby polepszania infrastruktury, zwiększania bezpieczeństwa, różnych ułatwień dla najmłodszych. No a tak jak mówię, dla poszczególnego przedszkolaka to nie powinny być wielkie, wielkie zmiany. O przedszkolu mówiłem jako o pakiecie, a pakietem jest tak naprawdę, są dwie uchwały wysypiskowe. Jedna i to jest ważne, ona też wchodzi jako pierwsza. To też dla nas było istotne. Staramy się, będziemy występowali o środki do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i dzisiaj to jakby prezydent potwierdził i uzupełni to w uzasadnieniu do uchwały. Ogrodzenie, monitoring, odcieki. To się pojawi, na to są te środki i to jest forma zabezpieczania już terenu. No i oczywiście tam jest też kwestia na aktualizację tych badań, które były do tej pory zrobione pod kątem przygotowania do tych wymogów, które stawia prawodawca do tego, żeby występować o te duże pieniądze z KPO. Więc to jest pierwsze. W ślad za tym zabezpieczamy teren. Teraz działka jest już działką miejską. No i odpowiedzialność spada tutaj na prezydenta. Prezydent przedstawił regulamin z prawo miejscowe z zakazem wstępu. Ja pamiętam, że w trakcie kampanii wyborczej także rozważaliśmy takie formy zabezpieczenia właśnie, żeby ograniczyć tam spacery niektórych. Nie mówię o tym, co było ważne i o tym, co już się pojawiło w działaniach, no sygnalizacja rzeczy, które się tam dzieją niebezpieczne, bo to jest ważne, ale no wiadomo, to są tereny niebezpieczne, są jakieś wyziewy. No a teraz odpowiedzialność po prostu spływa na właściciela gruntu, no więc to jest całkiem zrozumiałe, że jakieś zasady się pojawiają. Znaleźliśmy, mam nadzieję, sposób na to, żeby ten katalog osób, które mają prawo wejść, rozszerzyć także o radnych. I mam tutaj też No, graniczącą z pewnością jakby przekonanie, że tutaj doszliśmy do tego porozumienia, że ten katalog będzie poszerzony w ten bądź w inny sposób, ale stanie się to już teraz. No i jeszcze tylko powinniśmy opracować zasady tego wstępu, czyli także jak to robić, żeby to upoważnienie nawet nie prowadziło do tego, że o, dobra, to teraz sobie pójdę, tylko że to też powinno być wcześniej zgłoszone do Straży Miejskiej, do Centrum Bezpieczeństwa, tak żeby no, każdy wiedział, co się na tym terenie dzieje, ale to jest taki dodatek. Mam nadzieję, że tutaj wszyscy też w czasie dyskusji na komisjach wszelkie te wątpliwości będziemy rozwiewali. Pierwsze właśnie moje pytanie na konwencie, kiedy ta uchwała się pojawiła, to pytanie, dlaczego tu jest taki wąski katalog. No i mam nadzieję, że po rozmowie z prezydentem udało się dojść do takiego konsensusu, że no, to nie jest wirtualny zakaz, że każdy może, ale faktycznie tak, że to ciało kontrolne, jakim jest Rada Miasta, radni miejscy będą mogli wchodzić na ten teren. Oczywiście też w ramach jakichś zasad typu zgłaszenie, żeby nie było, że po nocach. A co do innych kwestii z tą uchwałą, no to mówię, mamy jeszcze trzy komisje, które się tym tematem będą zajmowały, w tym dwie merytoryczne i mam nadzieję, że jeżeli osoby, które chciałyby też z tego móc w jakiś sposób korzystać, to z jakąś propozycją przyjdą i będziemy o tym rozmawiać, ale myślę, że idziemy w dobrą stronę. Najpierw zabezpieczmy, potem jak ten teren będzie ogrodzony, zmonitorowany, będzie można dalej pracować nad tym zakazem, ewentualnie go zawsze zmieniać. Tak, to nie jest kamienna tablica, której potem nie zmienimy. To jest coś w tym stylu. Ale myślę, że będzie bardziej to otwarte.